O elementarzu dowiedziałem się prawie rok temu od jednego ze swoich widzów. Powiedział mi, że dostał na gadu-gadu wiadomość od obcej osoby o treści „Chcesz zobaczyć ładne rzeczy?”, po czym dostał link do kanału. Najwyraźniej w ten sposób autor chciał rozpromować swoją twórczość. Nietypowy sposób, ale hej, dzięki temu pocztą pantoflową o elementarzu dowiedziałem się też ja. Prawdę mówiąc, chciałem nagrać film o tym kanale już dawno temu, ale koniec końców odpuściłem sobie ten pomysł. No ale kiedy Elementarz parę dni temu trochę odżył po filmie Shopa, uznałem, że to najwyższy czas, by coś na ten temat nagrać. Przejdźmy do pierwszego filmu. Protagonista Elementarza budzi się oszołomiony w dziwnym, psychodelicznym świecie. My jako widzowie nie wiemy, co to za miejsce i co się stało, ale bohater prawdopodobnie już tak. Nie zastanawia się, gdzie jest i pierwsze, co robi po przebudzeniu się, to obwinianie się o coś. Tylko o co?
Ja tylko chciałem być szczęśliwy.
Po początkowej scenie na ułamek sekundy mignie zdjęcie z zakrwawionym bohaterem leżącym na ziemi. Chwilę później słyszymy pisk, który aż prosi się o to, by zobaczyć go w spektrogramie. Jak się okazuje, jest to ukryta liczba 10. W drugiej połowie filmu poznajemy kolejną postać, która zachowuje się niczym gospodarz jakiegoś teleturnieju.
Dzień dobry, jesteśmy 10 zbawień.
O, kod binarny. Gdy go przepiszemy w dekoder, otrzymujemy zdanie „Jesteś nam winny duszelkie katusze”. Pewnie chodziło o wszelkie, ale może to celowe. Gospodarz pyta protagonistę, jakie grzechy popełnił, ale tym razem wydaje się on nie mieć pojęcia, o co chodzi.
Proszę powiedzieć nam, czemu zawiniłeś?
Ja?
No tak, właśnie ty.
Ale ja nikomu niczemu nie zawiniłem!
W końcowej scenie bohater siedzi na trawie, czytając jakąś książkę. Może tytułowy elementarz? W ostatnich sekundach filmu słychać kolejny pisk, ale gdyby ktoś pytał, tym razem nie ma tu ukrytej wiadomości. Przejdźmy do kolejnego filmu, czyli Elementarz w wersji elektronicznej. Bohater przez cały film sobie po prostu siedzi, ale to, co nas interesuje, to końcowe napisy. W pewnym momencie migną słowa 2-2, a potem 10 maj. Może to data kolejnego odcinka. W opisie filmu jest też link do strony, ale nie ma tam za wiele, tylko parę linijek tekstu. Witamy w Elementarzu. Znajdziesz tu dokładnie wszystko, czego się spodziewasz. Proszę rozwiązać ładne rzeczy, by uzyskać ładne rzeczy. Wpisz, proszę cię, człowieku, który, mam nadzieję, zebrałeś twe osiągnięcia tego wieku, ewentualnie wyżebrałeś. Na kanale jest też trzeci film, ale w nim nie ma zupełnie nic. Twórca po prostu chciał w ten sposób poinformować, że nie porzucił kanału i widzi przybywających widzów.
No i jest jeszcze jedna zagadka. W opisie kanału jest heks, który po rozszyfrowaniu daje wiadomość: typ se zaczął pisać w jakimś heksie i kodzie binarnym i już myśli, że jest tajemnica. Według mnie jest to trochę zbędne i psuje tajemniczą otoczkę elementarza, no ale skoro twórca na luzie podchodzi do swojego projektu, o czym zresztą świadczy wcześniej wspomniane rozsyłanie linku do kanału przypadkowym osobom na gadu gadu, to nie mam nic do tego. Mam nadzieję, że filmy o elementarzu zmotywują autora do częstszych publikacji i wyjdzie z tego bardzo fajna seria. Dajcie znać, co sądzicie o elementarzu. Na dzisiaj to tyle. Na razie.